Chcieliście krwi, to macie. Oto przed wami seria bardzo krwawych filmów. Jeśli więc jesteście widzami o mocnych nerwach, zapraszam. Przyjrzyjmy się budowie krwi, jej funkcjom, a w kolejnych materiałach omówimy anatomię układu krwionośnego, limfatycznego i odpornościowego. Będzie się działo. Zacznijmy od klarownego wyjaśnienia, co to takiego układ krążenia i dlaczego nie jest to synonim z układem krwionośnym. Otóż układ krążenia ma szersze znaczenie i zawiera w sobie dwa układy, krwionośny i limfatyczny. Zatem mówiąc o układzie krążenia, mamy na myśli zarówno serce, tętnice, żyły, krwinki, ale także śledzione, grasice, węzły chłonne czy migdałki. Wróćmy jednak do samej krwi i do roli, jaką pełni w naszych organizmach. Pierwszą funkcją, jaka przychodzi na myśl, to transport. Począwszy od gazów oddechowych, jak tlen czy dwutlenek węgla, substancji odżywczych wchłoniętych z jelita cienkiego, hormonów czy produktów przemiany materii. Nie można pominąć funkcji obronnej krwi, gdyż jest to nasza największa siła w walce z drobnoustrojami chorobotwórczymi. I zostaje funkcja regulacyjna, a więc krew dzielnie walczy, by utrzymać w organizmie homeostazę, czyli stan równowagi. A w czym ta równowaga się objawia? Ano w utrzymaniu temperatury ciała, właściwego poziomu uwodnienia, równowagi kwasowo-zasadowej czy odpowiedniej ilości soli mineralnych. Można śmiało powiedzieć, że krew wpływa na działanie każdego narządu, ba, każdej komórki ciała i nie ma ani krzty przesady w stwierdzeniu krew to życie. Pamiętacie, do jakiej grupy tkanek zwierzęcych należała krew? No doskonale należy do tkanek łącznych, a dokładniej tkanek łącznych płynnych. Będąc tu razem z limfą, o której powiemy sobie później. Jak już ustaliliśmy, świetnie pamiętając cechy tkanek łącznych, wiecie, że oprócz samych komórek mamy w tej grupie mnóstwo substancji międzykomórkowej. W przypadku krwi ta substancja nazywa się osoczem, a osocze to w większości woda.
Pozostałe składniki to tak zwane elementy morfotyczne, czyli upostaciowione. Czy nie można zwyczajnie powiedzieć komórki? No niestety byłoby to za duże uproszczenie, dlatego że do elementów morfotycznych zaliczamy zarówno żywe komórki, tak jak leukocyty, jak i komórki o ograniczonym metabolizmie, a także fragmenty komórek, czyli płytki krwi. No dobra, był szybki rzut oka, a teraz przyjrzymy się składnikom krwi odrobinę dokładniej. Osocze to trochę ponad połowa całej objętości krwi. Teraz uważajcie, uczniom zdarza się tutaj popełniać błędy. Otóż osocze składa się z surowicy i fibrynogenu. Fibrynogen to białko biorące udział w krzepnięciu krwi, zatem surowica to część osocza bez fibrynogenu. Będąc na zajęciach spojrzałbym teraz na was i zapytał wyczekująco, czy to jest jasne? Wówczas nieśmiało kiwnęlibyście głowami i poszlibyśmy dalej. A tak swoją drogą dajcie znać w komentarzu, czy to jak i co wam opowiadam jest faktycznie jasne i zrozumiałe. Wróćmy jednak do tematu. Osocze to surowica i fibrynogen. Surowica to substancje nieorganiczne, woda około 90% oraz sole mineralne, a także rozpuszczony w tymże osoczu dwutlenek węgla. Są tam również substancje organiczne, jak białka, np. przeciwciała czy hormony oraz substancje odżywcze. Przejdźmy teraz do elementów morfotycznych krwi. Swoją drogą, widzieliście kiedyś wyniki badań krwi? Pojawia się tam termin hematokryt. Warto wiedzieć, że jest to stosunek objętości elementów morfotycznych do całkowitej objętości krwi. Wróćmy jednak do elementów upostaciowionych. Erytrocyty, czyli czerwone krwinki, mają szereg przystosowań do pełnienia swojego podstawowego celu istnienia, a mianowicie przenoszenia tlenu. I tak nie mają jądra komórkowego, mitochondriów, a wypełnione są czerwonym barwnikiem przenoszącym tlen, czyli hemoglobiną. Dzięki temu nie zużywają tlenu na własne potrzeby, w końcu mają go tylko przenosić. Ponadto kształt dwuwklęsłego dysku zwiększa powierzchnię i zapewnia efektywniejsze przenikanie tlenu do wnętrza komórki. Na dodatek łatwo zmieniają kształt, co przydaje się podczas przeciskania w wąskich naczyniach włosowatych. Po około 3-4 miesiącach kończą swoją dzielną służbę, udając się na zasłużony odpoczynek w śledzionie.
Leukocyty, czyli krwinki białe. To bardzo zróżnicowana grupa komórek, które łączy fakt posiadania jądra komórkowego i udział w reakcjach odpornościowych. W tej chwili nie będziemy zajmować się dokładnym podziałem, powiedzmy tylko, że dzieli się je ze względu na ziarnistości widoczne pod mikroskopem. I są to granulocyty, a więc widać ziarenka w komórkach, i agranulocyty, ziarnistości tam nie znajdziemy. I tu są na przykład limfocyty B czy limfocyty T. Pozostały nam już tylko trombocyty, a więc fragmenty cytoplazmy otoczone błoną, nazywane płytkami krwi. Ich główną funkcją jest tłumne stawienie się w miejscu zranienia i z jednej strony rozpoczęcie procesu powstawania skrzepu, ale z drugiej wysłanie sygnału do naczynia krwionośnego, że to dobry moment, by się skurczyć i tym samym ograniczyć upływ krwi. No to pierwszą lekcję z układu krążenia możemy uznać za zakończoną. Dziękuję Wam za uwagę, zapraszam na następne filmy z tej serii i jak zwykle życzę dobrego dnia i miłej nauki.